Dobra, w takim razie kontynuujemy poprzednią grę. Witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a to jest drugi materiał z gry Commando, Bitwa o Wielką Brytanię. Lecimy przed siebie, tylko ja prawie życia nie mam, więc jak teraz zginę, to zaczynam tamten poziom, poprzedni od początku, nie? Czyli innymi słowy, warto by było nie tracić żyć, ale znaczy, warto by można tracić życie, ale... Kurna. Żołnierze ci. Nie wiem, co to za żołnierze. Nie znam się na żołnierzach w czarnych płaszczach. Mogę tracić życie, ale nie tracić te dodatkowe życia. Dobra, uwaga, bo tu są schematy logiczne. Ja pierdzielę, ty. Huśtawka normalnie. Dobra, podnoszę to. Co ja muszę zrobić? Okej, tak muszę zrobić? Nie. Co ja muszę zrobić? Mogę to rozwalić na pewno. Aha. Czaję. Czyli tak się robi. Taka zręcznościówka. Tutaj już widzę, że kiedy kucnę, unikamy tych pocisków. Zajebiście, biegnę przed ciebie. Trudno. Dawaj, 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 dawaj. Mam na was jakiś sposób. Żołnierzy. Żołnierze. Okej, tam był jakiś komendant. Wow. Czy to jest... Mam na to wsiąść? Mam na to wsiąść, kurde. Potrącimy sobie ludzi. Aha, to on mnie ma dostarczyć po prostu do celu, tak? Aha, zajebiście, miny. Elementy zręcznościowe. Kurde no. Dużo tych żołnierzy. Okej, mamy banany. Teraz biorę banany. Banany mnie leczą. Zajebiście. Ten sobie tutaj majstruje. Padaj. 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 Z tą miną. O, dzień dobry. Wow, dostaję i tak obrażenia. Nie, nie dostaję, bo kucam. Mam amunicję do tej broni. Zajebista broń. Czy ja mogę broń zmienić? Nie mogę broni zmieniać. Co za masakra jakaś. Także się broni nie da zmienić. Co to w ogóle? Aha, zajebiście. Nie widzieliście tego. Kurna, jak mam się ruszyć teraz? No ruszaj się. Dziękuję. Tak, ja mam to. Ja pierdzielę, ja mam to w przeglądarce. Tak, odpaliłem grę w przeglądarce. Taka magia. Odpaliłem grę w przeglądarce. Ta gra nie chciała się włączyć we flashu, bo się odpalała w jakimś kurde dziwnym okienku. To w ogóle cud, że da się tą grę znaleźć w internecie. Nie trzeba flashpointa. Chyba naprawili już to. Da się również ją pobrać. Abra macie, kurde, ja się nie będę certolił z wami. Dobra, ten moment pamiętam. Muszę tu unikać. No kurna mać. Dobra, muszę tutaj unikać, to na pewno. Bo tu jest, kurde, jakiś... To jest jakieś, kurde... To jest jakiś dom wariatów.
Wow! No i zajebiście też żem zrobił. Co teraz? Zginęło mi się. Mhm. No i co? No i od początku zaczynam. Ja się w tej grze mogę sobie kurde grafikę zmienić na najwyższą. Dobra. Muzyka włączona, to włączone, shoot, spacja, granat, keyboard only, keyboard and mouse. To nie interesuje mnie to. Default. Kurde, nie default, było dobrze. Widziałem, że grafikę da się zmienić. Tylko że ta grafika się w ogóle nie zmieni. No jest kurde na easy, no. Dobra, lecimy od początku. Tylko że teraz podejdę do tego jak człowiek. Życie mogę stracić. Byle niegodność. Dobra. Zajebiście. Ogarnięte. Teraz ty. O, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No tak, broni nie mogę zmienić, zapomniałem. Muszę się z tym certolić. Okej, zajebiście. Nic z niego nie wypadło. Okej. <gasps> Mam kurde ten. No kurna. Okej, dawaj mi ten czołg. Ty, taki mocny ten czołg aż? Okej, z drogi śledzie. Rambo jedzie. Dobra, strzelaj w te skrzynki, kurna. Rambo. Sylvester Stallone. Dobra, mam jakiś karabin teraz. Okej, uwaga, bo to jest czołg komunistów. Komuniści wypieprzać. To nie. A nie. Dobra. Dobra. Okej, samoloty są proste. Mam nadzieję, że ten samolot z tymi, kurde, tą podróbką tych. Ty, ile ja amunicji mam? Będzie na zapas, zostawię sobie na zapas. Dobra, jedziemy. Siup! Kurna, zajebiście zrobiłem. Bo życie, kurde, przyjąłem na klatę. Jeżeli ja miałem tam 100 amunicji przy tym samolocie w poprzednim odcinku, w poprzedniej grze, no to myślę, że teraz dam radę na spokojnie to ograć. Tym moim karabinem zagłady. Z rakietnicą są najgorsi. No nie! No nie, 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 nawet się nie waż. Nie! No kurde, bierz ten karabin!
Dobra, okej. Masakra, musiałem użyć kurna karabinu, wypieprzać. Okej. Mam nadzieję, że oni nie mogą za mną chodzić. Bananek. Dobra, zajebiście bomby. Pieprzać ode mnie. Dobra. Kurna to. No muszę to kurde zniszczyć. Dobra. Zmarnowałem trochę amunicji, teraz tutaj. No nie. Dobra. Ty. Za amunicja zaoszczędzona i jedziemy. Żeby nie stracić w ogóle życia. Dobra. Jest! Udało się! Dobra, to było zajebiste. Byleby tylko teraz życie odzyskać. Start mission i jedziemy. Ja pierdzielę, coraz trudniej, nie? Dobra. Wiem i tak, że będę musiał to powtarzać. Z każdą chwilą jestem coraz kurde zwinniejszy, mocniejszy, zajebistszy. Aby tak było codziennie. Dobra, zniszczyłem sobie alarm. Na tym poziomie mam taktykę, mam tutaj kurde pistolecik. Dobra. Cześć. Debile. Pyk. Cześć. Dajcie misia, dziękuję. Teraz ty, dupku. Uważać w tym pomieszczeniu z tymi. Dobra. Okej, zajebiście. Cześć. I wskakujemy sobie na wozik. Misia nie podniosłem, bo nie. Kurna. Dostałem chyba z obrażenia z tych bomb. Bombuszek. Cześć. Klauny. Nie wiem, czarni żołnierze. Alianci. Nie znam się na wojnie, przepraszam. Którzy żołnierze mieli czarne płaszcze? Dobra, cześć. Cześć. Tutaj to wiem, jaki błąd wcześniej popełniłem.
Zajebiście. I wchodzimy teraz do tego bunkra. Cześć. Ja pierdzielę. Ja się nie będę certolił z nimi. Cześć. Okej, tutaj to wiem, jak do tego podejść. Ja, kurde, udało się. Okej, skarby moje są. Dajcie, kurde, życie najlepiej. Jabłko, no nie. Mój skarb tu jest. No mój skarb tu jest, kurde. Życie moje. Jabłko, ile mi dajesz? Jabłko mi dało dużo. Zajebiście. Tam na górze jest jakiś, kurde. On mi to spuści. Na łeb mi spuści jeden z tych czołgów. Na stówę. Okej. Nic się nie stało. Dawaj życie. Dobra, dał mi jakiś, kurde, ogórek. Okej, amunicja. Okej, zajebiście. No i co teraz? Okej, łodzie mogę niszczyć. Nie wiem na co w sumie. A i tak muszę, dobra, trudno. Niszczę łodzie. Okej. Masakra. Jedna bomba wystarczy z tego, co widzę. Nie będę sobie marnował tego karabinku mojego. Aha, tutaj muszę przeskoczyć. Dobra, mogłem unik zrobić. Co to jest za broń? Shotgun! Kurna. Dobra. Wow! Ty, jakiś kurde cię trak. Dobra, niszcz go. Zajebiście. Kolejny trak. Cześć. Jedziemy. Dobra, bomby, jakieś takie rzeczy. Widzę kolejny trak. Co to jest? Kolejny jakiś bosik? Tak, widzę. Ała! Ja pierdolę, już wiem, jak go unikać. Ja widzę, że tak sobie nie pogramy. Nie! Jak mam cię uniknąć, stary? Umieraj! No kurwa. Jeśli zginę teraz. Jest! Kurde, udało się! Zajebiście! Masakra. Dobra. Misja numer 3 w Komando Bitwa o Brytanię. Kurde, ale jestem szczęśliwy, bo już kurde rozkminiłem, jak w to grać, żeby nie ginąć. I jesteśmy w samolociku.
Dobra. Teraz to jest moment, w którym nigdy w życiu nie doszedłem. Widziałem tylko to na YouTubie. Bo nigdy w życiu tej gry nie mogłem przejść, nie udało mi się. Za dzieciaka. A teraz już jestem profesjonalistą, profesjonalistycznym Rambo. Wow! Kurde, atomówki! Co to za elementy zręcznościowe? No powaliło cię! Sam się traf tą atomówką. Nie wiem, jak się tego unika. No chyba cię coś boli. A. No kurna. Jak tu zginę. No kurna, powaliło was. Okej, dajcie życie. Okej, proszę bardzo, bombki. Idę dalej, co to jest? Życie? Jest, kurwa, ciasteczko. O no, mam życie. No jedź, kurde, i co mam teraz zrobić? A, na linię sobie zjeżdżam, dobra. Co to będzie? Pompki. Mam, widzę, bardzo dużo amunicji do wszystkiego. Czy ja właśnie straciłem życie? Ja właśnie straciłem życie! Popieprzyło cię, gro? No nie! Się nie zgadzam. Nie, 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 nie. No nie, no kurde, przecież czemu takie gówno potrafi mnie zabić? Mam zero żyć. Mam zero, kurna, dosłownie żyć, nie? Ja pierdyle, nie? Ja pierdyle. Dobra, widzę, że komunistyczny czołg marki złotej, czyli widzę, że tą grę jeszcze raz będę przechodził od nowa. Jeszcze raz będę tą grę przechodził od nowa. Jeszcze raz te dwa pieprzone poziomy. No ja pierdyle. To jest kurde wyścig o wygraną. Giń. Dobra, zajebiście. Kurna, gdzie ja jestem? Gdzie mi gro wyszłaś? Ja pierdyle, nie? Dobra, jedziemy dalej. Dobra. No nie. Dobra. Pa speedrun.
No umieraj od tych pocisków pistoletu. No nie! Jest, umarł. Czy tu dalej życie będzie? Nie, no nie, no nie, no nie. No po prostu, kurwa, no nie.